Siemka, siemka ludziska, to kolejny odcinek na kanale. I słuchajcie, nagrywam ten odcinek, bo patrzcie, co się stało. Zostałem uwięziony Poppy Playtime. Nie wiem, co mam teraz szczerze zrobić. Um, hi. Um, okay. Welcome to Poppy Playtime. Dobra. Um, security. Okay, but what did I tell you? You can escape? Yes. Find an exit. Hmm. Okay. Green, pink, yellow, red. Pink, yellow, red. A tak w ogóle nie wiem, co się tu odwala. Halo, nie działa. Co jest grane? Aha. O, gra pak. How to get this? I'm not happy. I'm not happy. Um.
<laughs> Popsułem grabpaka! No. Delete this this C H A R. Ej no. And Widzowie, ogólnie nie wiem, co tu się odwala. Czekajcie, muszę sobie to przetłumaczyć. Słuchajcie, widzowie, uciekamy od niego. Musimy uciekać! No! No! Guy! What are you doing? O ty! Wracaj tu. What are you doing? No! You are... Oh my god.
Mm.
Eluwina. <laughs>
Hello? What are you doing, man?
I'm trolling.
Oh no, oh no, oh no. No, you!
You mad, bro?
Yes.
Okay.
Big brain time. No. No, place the portal.
No. No, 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 stay still, stay still.
No!
Yes!
You are noob.
I'm ready to play Portal.
But you are trolling, trolling the guys.
Yes.
Co jest?
You have nowhere to run. You have nowhere to run.
Ej, no, no, delete this. Delete this. Delete this portal. Goodbye.
Okay, I don't care.
Oh no. No. Widzowie, słuchajcie, nie wiem, co się stało. Nie wiem. Ale ja uciekam od te, tego typa. I'm go away.
Mu ha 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 ha. You have nowhere to run.
I'm in a blue team.
Oh, Wait, are you a YouTuber?
Yes.
Okay, I will subscribe in ten thousand months.
My channel is Beaconik.
Okay, I'll watch your videos.
You are, you are a video.
Oh, cool. We should make more videos.
Yeah. Słuchajcie, on gada po angielsku.
What did you say?
You talking uh, English, I'm from Polish.
Okay, let me just get Google Translator. Okay.
Okej. Słuchajcie, to jest dziwne, bo... Dziwne, że... A czy... Dobra. Okej, rozumiem, że ktoś gada po angielsku. To w pełni rozumiem. Nie pytajcie, co teraz próbuję robić. Ale no.
Nie znam polskiego.
Dobra.
Znam polskiego.
Go to my team, but no trolling.
Nie znam polskiego. Nie znam polskiego.
Okej.
Co masz na myśli, okej?
Dobra, czyli musimy się posłużyć.
Okay.
Jestem pro. Jestem pro. Jestem pro.
What? What?
Jestem pro. Jestem. Jestem.
Okej.
Okay.
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym.
That's funny.
I'm blue, I was green, I will die.
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym.
I'm green, I am blue. I build the boat for treasure lacked. Oh, still working. No! I'm flying! Woo! Co wy widzicie, co tu się odwala?
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym. Nie jestem zielony, jestem niebieski.
Sing this song! I can sing this song.
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym. Nie jestem zielony, jestem niebieski, wszyscy są głupi.
I can sing this song.
I am blue. If I was green I would die. I am not green, I am blue. Everyone is stupid.
I'm blue, I was green, I will die.
I am blue.
I'm not green, I am blue.
If I was green I would die.
I was green, I will die.
Not green, I am blue. Everyone is stupid.
I'm blue, I was green, I will die. I'm not green, I am blue. I was green, I will die.
This will be so stupid.
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym. Nie jestem zielony, jestem niebieski, każdy jest głupi, jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym, nie jestem zielony, jestem niebieski. Wszyscy są głupi, jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym, nie jestem zielony, jestem niebieski, wszyscy są głupi, jestem niebieski, gdybym był zielony,
Okay, um,
jestem zielony. Jestem niebieski, wszyscy są głupi.
goodbye.
Jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym, nie jestem zielony, jestem niebieski, każdy jest głupi, jestem niebieski, gdybym był zielony, umarłbym, nie jestem zielony, jestem niebieski.
I don't want to know you goodbye.
Wszyscy są głupi, jestem niebieski.
Okay. I don't want to know you goodbye.
Gdybym umarł, nie jestem zielony, jestem niebieski, wszyscy są głupi, jestem niebieski, gdybym
Oh my. Oh my god, what happened?
Okay.
What? My friend just...
Accept me.
I'm blue. If I was green, I would die. I'm not green, I am...
Accept me. Accept me in game. Go to me.
Hello, recording.
Yes.
Okay, then let's play. LOL. Let's just role play. Bum, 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 bum.
Dobrze, widzowie, to było mega dziwne, ale okej. My kończymy na dzisiaj i co? Narka!